Siemanko towarzystwo, zasady meczu w Contraband Police. W odcinku zobaczyliśmy sprawdzanie rzeczy tego kierowcy zaraz ma przekroczyć granicę. Worki z nawozem. Dobra, okej, sprawdźmy. Tak jest najlepiej sprawdzanie, bo w ten sposób możemy... 11 to się zgadza. Skrzynie jabłek. Czego się nie zgadza ta skrzynia jabłek? Coś jest nie tak. Zobaczcie, skrzynia jabłek się nie zgadza, bo są dwa. Tylko dwa. Drugie. Lodówki. Lodówka też już się nie zgadza, bo są miały trzy. Kuchenka gazowa. To się zgadza. Materiały radioaktywne. Dobrze, można tak przytrzymać sobie i zobaczyć, co jeszcze zostało. I worek soli. I to zobaczcie sobie, to się zgadza. To się nie zgadza. To się też nie zgadza. To się zgadza, to się zgadza, to się zgadza. Jeszcze można sprawdzić, czy wszystko to przed nas zapisane. Gdzie już nic innego nie ma. Bo tamtego nie pytałem, bo to jest tło. No, nie ma. I to takie troszeczkę kartkuje mi.
Arosko, wariszu.
Bo ja na tym, że mój komputer już nie jest taki mocny jak kiedyś. Że ten komputer już jest w stanie tylko nagrywać jakieś... I teraz tak. Do przodu się nie zgadza. I odrzucono.
Onaja nie ta pot.
Odjazd. I poszedł. O! Oj, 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 zostawiłem klapę. No kurde, i nie zdąży, i pojechał z otwartą klapą. Mój błąd.
Choroszno, choroszno! A, wasza kurka uczelniaca! Poszli oddychali jepie.
I czas teraz leci. No tam wszystko tam na to wyszło, ale ja jeszcze muszę troszeczkę o tym, że oni mogą nam uciec, więc trzeba uważać na to. To ucieczka może być.
Gotow, wariszu? Denaja kalicz ilio pemadro na umilicjeja. A wie
Pamiętam, że jak tu zacznę grę, to ja go zamierzam go od razu go odwieźć. Mogę wcześniej to zrobić. Jedzie. O, kolejny deker D I D Y K. Dobra, okej.
Przecież jak stanę, to oni też się hamują, więc...
Weć to was zarupta nyczko?
Już patrzcie.
A ja lejno odkupić saje to was.
To mogę kupić, zobaczyć sobie, co to jest warte, kupuję, sprzedaję. Proszę bardzo. Taki handelek też jest.
Otrikso durajeć waszego teres. Atmatur.
<laughs> To się zgadza, ale to się chyba nam nie zgadza, nie? No oczywiście. Jeszcze zobaczmy imienia. Wiadomo, jeżeli to się zgadza, jeżeli tu będzie błąd, to tu będzie błąd. Więc zawsze warto to robić na dwa dokumenty.
Mi madre rozprawiedelić o to gruz.
Ja mogę to wszystko władować, chłopie. No teraz gra mi nagle chodzi mi 30, wiadomo, w 30 kratkę.
Szolej.
No widać, że chodzi. W 60 klatkach, ale MPS ma co innego mówią. Mimo że gra płynnie chodzi, to jednak... O! Okej, dobra, chyba zaczyna się klatki normować. Jak patrzę w dół, tam w las, to jest nieźle. No klatki się powolutku normują, nie? To jest niestety kwestia czasu, aż mi się komputer wynormuje. Skrzynki sera. Skrzynki sera, teraz kuchenka gazowa. What? O, tu już widzę, że mi się nie zgadzają. Już są dwie. Worki z cementem. I z cementem też się zgadzają. Materiał radioaktywny. Tu widziałem jeden. I teraz tak. I toaleta. Zobaczcie sobie. Tu się zgadza, a tu się nam nie zgadza. Tu tam się zgadza, tu nam się zgadza. A toaleta nam się nie zgadza. No to proszę bardzo, to musimy to niestety odrzucić. No sorry, kuna bardzo.
Ada?
I zwróć ładunek.
Arosko, wariszu.
I hop. I idziemy teraz tutaj. Zamykamy drzwi. I proszę bardzo. To jest źle? Jest błąd tutaj. Data ważności. No jeśli nam się zdjęcie nie zgadza, nie? I to. Zobaczcie, że będziemy musieli, koby nie się, koby nie zgadza. Odrzucono.
Nie tap.
I uwaga, uwaga, spoiler, on nam ucieknie. Jakbym go puścił i puściłem tak, to przyjechałby.
Atajcie, wariszu komandiru.
No i patrzcie, co się to dzieje.
A rosko propszamana, atmatur.
Uwaga, muszę biec.
Nie tak to ać zadon, aj! Kurka, peszy jedź maszynu, ać śladowaty jego.
Atajcie, wariszu komandiru.
O, wyłączyłem silnik przypadkiem. To on może uciec, a pomyliłem to. Przyciski. Ale ja go dopadnę. Spokojnie, patrzę w dupie. Dałem mu trochę fory. No wiadomo, pomyliłem klawisze. To jest styl. A tyle będzie ciężko przejechać żukiem. Bo tam jest, że ja jadę żukiem. Jeżeli nie no, egzorcysty, to naprawdę ten pojazd jest kultowy. Oczywiście, jeżeli chcemy wziąć rzeczy, to tylko tak zatrzymać, zawsze warto zrobić to tak. Okej, ten manewr. Zawsze stosuję, jak amerykańska policja stosuje, czyli jadę mu za bok, podejmuję manewr wyprzedzania od boku i go blokujemy.
Otlikso! <laughs> No pazmyślarym zganiać. Ale ty Pierejno, ać powrotny et gondra.
Jeżeli ktoś nie koja... I teraz te drzwi mi się same zamkną. I teraz patrzcie na mój glitch. Wiadomo, on tej chwili będzie się glitchował.
Wać oddaj nara.
Wiadomo, on teraz ten samochód będzie się bujał, bo jest błąd. Ja oczywiście zajmuję się w tej chwili przeszukaniem tego samochodu. O, o, o.
Не тапто мену сферинка.
Proszę, bo to przeszukać taki samochód, bo nie wiadomo, co może być w środku. Zostawiam go tak po prostu. O. No lagi. A no tak, bo się koło kręci. Zobaczcie. Bo chłop się powiesił na tym, na drzewie go powiesiłem. Dobra, dosyć tego.
Przełączymy się radio po prostu. Kilka razy trzeba dokonać parę nawrotów. I jedziemy z powrotem tą samą drogą, którą przyjechaliśmy. I jedziemy. Z powrotem. No powolutku się ogarnia, tak, ale niestety jak włączę nagrywarkę, od razu mam więcej klatek na sekundę. Od razu mówię. Mam ich o wiele więcej. Się strzela, to wiele. Oczywiście tak jak gram na moim laptopie. Lenovo piąty G. Piąty, o, ktoś właśnie, no przepraszam, ja muszę powiedzieć taki mikrofon. Nie wiem, no piątej generacji, czwartej generacji, teraz są te nowe, kurde. Jak ten się świat zmienia, to jest niepojęte, jak szybko ta technologia idzie do przodu. Parę dni, 2015 miałeś dobry komputer, ponad 10 lat ci kuna dobrze ci chodzi i nagle masz kuna Red Deada, Resident Evil na RTX i tak dalej, Cyberpunk, który jest powiedzmy glitchpunkiem. Ale to są oczywiście żarty, bo ja to oczywiście żartuję z tego. Teraz muszę przejść tutaj, do tyłu i przejść do aresztu. I wpakować te pieniążki. Chcę spakować po prostu te moje pieniądze z powrotem do... Zaraz, zaraz przyjdę. Mogę tu mi się gra kaszuje.
Wariszu, my zatracili radiosjaza ać brigadu starszyny Gawrilowa. Oni madre trpsaja ili krwawo fista terrori ać laso pilnikownaja. Dielo eto ażne, ilio wy madre chórka paszlo. Koresyl Sorokin umożnieje was.
Może poczytać, mamy ten... Dotrzeć.
Popowdzia wariszu, ać tramoj sebia.
I to oczywiście rosyjski pistolet. Chyba to jest rosyjski pistolet. Tylko trzy magazynki niestety mamy. No bo takie nam się, i tak nam się zdesetują.
Eto prabotny aparatniok problema zadon. Eto zaliżno adroni od montra.
Albo nie.
O. O, właśnie go przytrzymałem tam z tyłu. Idziemy na tartaku i teraz uwaga, tu jest skrypt. Jak cholera, próbowałem to kilka razy włączać, tu się nikogo nie da zabić. Nowy ten. Próbowałem. Ale sami to zobaczycie. Próbowałem was przygotować, że nie mówi, bo że nie mówi, że nie umiem strzelać. Ja umiem strzelać. Bo ja jestem weteranem ponad dwóch, fu, ponad trzech Battlefieldów. Battlefield 2, potem trochę o Commandosach też dwójka.
Илио будра пахал, ать хорошный работца.
O, tu PPKS.
Nie tap to uwarić. Starszyna Gawrilow estio zazdro kryminalow.
Nie odpalę samochodu, skrypt.
Acz ta aralać. A jo madro uswiadomica inspektora ili incidentie.
Patrzcie, co się dzieje. Widzicie? Oni flankują.
Iść do jego!
Widzicie? Ja zaczynam się strefować. A to jest skrypt. Dwóch tylko zabiłem. Bo oni cię puszują. To jest skrypt. Jak był PPG czy Kałach, to było co innego.
Urka! Opokameno! As można jego żywatko! A troby wariszu. A Karistanska was требует.
To twoje no, dość. Tam to tak. Twój. Żadnego. Nie i tak wygląda głową. Boże, kto na twój przyjaciel umarł, miejsce to może też. Tu jest nasza postać tutaj. Tylko że na to postaci się niestety nie zmienia. Mimo że my widzimy ją w ekranie. I teraz już nas nie zbierają.
Wariszu, a ja radny lišto żywatko.
I teraz mamy już główną to mamy.
Wasze madro wartne i powdzia. Lišto was gotów ku służni. Ili raportać komisar, meno lištać was na żerobotcy. Wariszu, forma RK duro spadno chytrownia.
Mówię, my tej broni niestety nie mamy za dużo.
Eto barstna rogi, my nie pozwolili ich to pereworku ać всем.
Ale na szczęście mamy broń przy sobie, więc warto zawsze mieć to tutaj.
Walisz to ać was.
Chciałem tylko pokazać, że magazynki też są fizyczne. Proszę bardzo.
Magazynek też może trzymać w ręce, ale warto mieć te dwa magazynki przy sobie. Mieć magazynków i mieć... Ja pokazuję wam ulepszenia. To ulepszenia są tam. To są statystyki, proszę, to są statystyki. Proszę bardzo, to możemy ulepszyć kwaterę. Pierwsza rzecz, proponuję wam ulepszyć to. To jest wasz pierwszorzędny cel. Ulepszyć maksymalnie kable. Później to, co już sobie. Później, powiedzmy sobie, późniejszego rozgrywki w drugim dziale, później tak w trzecim dziale. Warto sobie ulepszyć magazyn i więzienie. Później w trzecim dziale, gdzieś pomiędzy trzecim działem a drugim działem, między trzecim a czwartym, kupić sobie kwiata, to będzie mniej więcej ten duży kwiat, ale ja już wracam do pracy. I że tylko to ciekawostki o świecie, tak. Ale tutaj też ten. Jest tak. To mogę wam oczywiście tam przeczytać. W związku z ujawnieniem powiązań z Królewską Armenii grup przestępczych, rząd nałożył tam embargo na wszystkie towary z tego kraju. Zabrania się wjazdu wszystkim kierowcom przewożącym towar i bagaż z tego kraju. No mniej więcej tak. Tak mniej więcej po swojemu to przetłumaczyłem, tak? Więc ja tu mam tylko 3 T, więc ja muszę naprawdę pośpieszyć, żeby... Dobra. Tu jeszcze nie mamy tych.
Sorek.
Zobaczcie, oni no, automatycznie już nam dają. Teraz tak, ten nie ma nam bagażu, ten nie ma bagażu. Teraz tak, sprawdzamy tutaj, podchodzimy, sprawdzamy wszystko, czy tam się... A, dobra, to jest A, teraz mamy rejestrację, musimy wszyscy sprawdzić. Co ja? Wiek. O kurczę, co moja myszka się obraca sama z siebie. Dobra. Sprawdźmy wiek. Nie to. Teraz sprawdzić wiek. Mamy 37, a mamy 40, 48. Tam jest to czasami nie rozwala, nie? Listopad. Maj. Jego oczywiście mogę puścić, bo to jest tylko kierowca nic nie ma, nic nie przechodzi, że mogę, więc ja mogę go oczywiście przepuścić. No tak, listopad. To się zgadza. To się zgadza. Rejestracja się, to się zgadza. To się zgadza, to się zgadza, proszę bardzo. Tylko tych z towarami ja muszę dokładnie przebadywać. Bo potem jest oskryptowane. Jego możemy wpuszczać do kraju.
Отлично!
Następny proszę. Wjazd. Poszedł.
A, jednak się pomyliłem. No niestety, tak jest. No niestety, ten tryb dla mnie jest bardzo upierdliwy. Ale on nic nie przewoził.
Arosko propszamana, atmatur.
No niestety, to niestety jest, u mnie czasami jest, że zarówno na początek
Снежный голаб опока мену подродни или враху весны. Они не тап заодно оружники.
że ja coś spieprzę.
Это ваша партия к вам су, а да ослабится мену ородни.
36 lat, grudzień. Tu się zgadza. Listowa też się zgadza. Numery też się zgadzają. Rejestracja. I DBB. To się zgadza. I tego typu możemy wpuścić. Proszę bardzo, się wszystko zgadza. Tu też. Grudzień, grudzień, to się też zgadza, to się też zgadza. Na szczęście to jeszcze nie jest źle.
Хорошего дайна.
Wyjazd. Ale się nie może dać do banku, bo mogą nam też wywalić. Tu jest dobrze.
Atajcie, wariszu komandiru.
No i ten już przewozi już towar, nie? Tu już trzeba po luteńku robić to w ten sposób.
Proprzać, madre ili ostrożni.
Okej, dobra, tu robię do końca. Więc tak jak tam jest. Czy uda mi czy ten kierowca przejedzie, czy nie, dowiecie się w następnym odcinku. Subskrybujcie, lajkujcie. To cześć!